Cześć. Dzisiaj myślę, że sobie chwilę porozmawiamy o świętym gralu dla programistów, czyli albo dla klientów, czyli o tym, czy można raz napisać aplikację i wypuścić ją na wszystkie możliwe urządzenia i systemy operacyjne.
Cześć. Cześć.
No i przez lata było wiele prób, mieliśmy Apache Cordovę, mieliśmy jakieś Ioniki, konkurencyjne języki typu framework Xara, Xamarin, no i React Native w tym naszym świecie reactowym. Więc dzisiaj pewnie chwileczkę sobie o tym porozmawiamy. No i to jest trochę tak, że React Native wyrósł na fali popularności Reacta, wydaje się być kuszący, wydaje się być łatwy do wejścia i chętnie poznałbym dzisiaj waszej perspektywy. Więc może zacznijmy od tego, czym w ogóle jest React Native i gdzie on się plasuje na tej linii takiej pomiędzy aplikacją webową a natywną.
Ja może sprostuję od razu ten święty graal dla deweloperów, bo to jest jednak święty graal dla klientów moim zdaniem.
No ale programista też chciałby, wiesz, wyprodukować coś raz i reużywać tak naprawdę, albo sobie wypuszczać na różne urządzenia.
No nie wiem, ja tam marzyłem o robieniu apek już od Symbiana czasów. <laughs> Dopiero jak React Native się pojawił, było to przystępne.
No.
Nie, no pozycja React Native'a jest taka umiarkowana pomiędzy, nie? Czyli jest pomiędzy WebView, czyli Ionikiem, Cordovą, czyli rozwiązaniami, które korzystają z przeglądarki na telefonie tak naprawdę, a pomiędzy frameworkami, czy językami natywnymi, które się odpalają na telefonach. Także jest to gdzieś po środku, pomiędzy jednym a drugim. Jeszcze oczywiście jest Flutter bliżej języków natywnych, nie?
Znaczy ja tam traktuję React Native jako natywny. <laughs> Komponenty, które są wyprodukowane, wyrenderowane, no są natywne, nie? Działają z natywnym.
Komponenty tak, ale masz bridge i masz JavaScript nadal jeszcze, nie?
No jasne, jasne, nie? Ale feeling, czy to, co użytkownik z czym wchodzi w interakcję, no to jest natywne, nie? Poza tym nazwa jest React Native, nie? To jakby musi być.
No wiadomo, nazwa sugeruje dużo, nie?
<laughs>
Myślicie, że dla końcowego użytkownika jest to odczuwalne jakkolwiek, że UI jest napisany w React Native? No bo generalnie kiedyś było...
Ja nie potrafię tego rozróżnić, w sensie, że różne apki, jak ktoś powie, że były napisane w React Native, o, nie spodziewałem się.
Okej.
No jakby na stronach to łatwo wyczaić, nie? Że coś jest React, bo wiadomo, można sobie podejrzeć. Tutaj tak nie za bardzo bez reverse engineeringu.
Mhm. Bo długi, długi okres było tak, że wydawało się, że te aplikacje mobilne takie releasowane typu z Ionica czy tam przez Cordovę, jakby tam było tak, że to było WebView po prostu, nie? I opakowane i było mocno czuć, że to jest jednak zwalniający.
No. Nie, no to od razu byłeś w stanie powiedzieć, nie?
Mhm.
Zawsze, że to jest to. Dlatego mnie to zawsze na przykład odtrącało do tego, żeby w ogóle się za to brać, bo to była strona, nie?
Okej.
<laughs> Strona internetowa, która pakowała.
Mhm. Opakowane, nie? To czyli co? Czyli mamy taką hybrydę trochę, że mamy natywne komponenty i logikę biznesową w JS-ie.
Ewentualnie użytkownik się może zorientować po rozmiarze aplikacji, porównując funkcjonalności, które ma, nie? No bo jednak ta sama aplikacja z tymi samymi funkcjonalnościami napisana w natywnym języku będzie znacznie mniejsza niż w React Native.
Tak, będzie mniejsza, no. No tak, to startujemy od tam 35 lub 40 mega, nie? Od razu.
Czyli mamy cap na tak naprawdę narzut na tego bridge'a, nie? Który, czyli nie da się zejść z wielkości. No ale z drugiej strony przy tej prędkości w tej chwili internetu dla ludzi to też już niezauważalne pewnie, no bo głupsze rzeczy ściągają, które są większe i jakby nie odczuwają tego tak bardzo, nie?
No też plus te optymalizacje, które na przykład Google robił no ostatnio to nie, <laughs> ale które gdzieś tam teraz buildy są jakby per system, one mają różne rozmiary i też nie zawierają sobie wszystkiego naraz, są troszeczkę mniejsze, więc tu jest też wsparcie ze strony Google'a czy Apple'a do tego, nie, więc.
Mm. Okej. A jak oceniacie próg wejścia dla programisty, który generalnie jest na co dzień osobą pracującą w Reakcie, powiedzmy, że już gdzieś tam się porusza w tym ekosystemie, rozumie mniej więcej, jak to wszystko funkcjonuje, działa, jest doświadczony i wydaje mu się, że w sumie to jest żaden problem przeskoczyć. Myślicie, że jest duży problem z tym, żeby zmienić technologię, wejść w coś nowego, czy jakby jesteście w stanie ocenić, czy osoba będzie produktywna od czasu, jak tam wejdzie, czy generalnie, czy jest to trudne, czy jest duży próg wejścia, jeżeli ktoś już jest w Reakcie, nie?
To może już odpowiem.
No.
<laughs> Ja myślę, że ja to traktuję w ogóle jako największą siłę React Native, w sumie taki trochę powód, dla którego my go wykorzystujemy, nie?
Mhm.
Bo oczywiście dość trudno jest, kiedy nikt totalnie nie zna React Native'a i robimy projekt, bo to raczej się nie udaje, ale kiedy jest co najmniej jedna osoba w zespole, która jest doświadczona, to dołączenie do tego programistów, którzy już są doświadczeni w Reakcie, to w sumie nie jest żaden problem. Oni bardzo szybko łapią, bardzo szybko gdzieś tam wskakują w ten świat React Native'a. On rzeczywiście dość mało się różni, nie? Bardziej się różni ekosystemem gdzieś tam narzędzi deweloperskich, ale to się da podłapać po drodze. I no, można by rzucać jakimiś liczbami, ale jak ja to obserwowałem też tak po miesiącu pracy, taki regular jest w stanie już normalnie pracować. Jakby dostaje normalne zadania, nie trzeba go gdzieś tam jakoś super prowadzić za rączkę przy wszystkim. Parę rzeczy gdzieś tam podłapie po drodze, jakieś tam certyfikaty, zależności. Przecież teraz z tym linkowaniem, jeśli chodzi o biblioteki w React Native, to też za dużo nie trzeba kombinować natywnie, żeby podłączać paczki. Zupełnie co innego, co tam było jeszcze 3-4 lata temu.
Tak, no pytanie się sprowadza chyba do tego, co trzeba robić poza tym, co było w Reakcie, nie? Czyli na przykład problem może być z publikacją do sklepów, z jakimiś takimi rozwiązaniami natywnymi, których React nie oferuje. Natomiast sam próg wejścia, tak jak powiedziałeś, myślę, że jest bardzo niski. Myślę, że największym UI-owym wyzwaniem na sam początek jest React Navigator do ogarnięcia, a poza tym już wygląda to samo. Ewentualnie jeszcze kwestia stylowania, nie? Które też intuicyjnie się wydaje podobna do CSS-ów, a jednak to nie to samo i trochę się trzeba nagimnastykować.
No my na przykład używamy Styled Components, które w zasadzie jak używasz i w webie, i w React Native, no to ostatecznie wygląda identycznie, nie? Jakby to, co tam się różni, to jakieś bzdety typu elevation zamiast z-index i takie tam kilka innych, nie?
Tak, ale nie masz before, nie masz after tak wprost podanych, nie?
No, wiadomo.
Więc jakieś tam drobiazgi są.
Drobiazgi. Nie, no pewnie, to nie będzie to samo, ale już nawet nie musisz gdzieś tam, wiesz, uczyć się innego stylu pisania tych style sheetów, tylko w sumie robisz to samo, nie? Ja nie mówię o używaniu, nie? Na pewno nie pisanie apki na ten React Native Web dla mnie jakby jeszcze nie chodzi, nie?
Okej. To dla mnie, z tego, co mówicie, to brzmi to raczej w formie takiej, że mając jedną doświadczoną osobę, która szybko poprowadzi innych, to reszcie jest łatwiej w to wskoczyć. Pewnie większy problem jest, gdyby nikt nie miał doświadczenia i jakby oczekiwanie od biznesu byłoby, że robimy teraz React Native i jakby tylko bazując na tym, że mamy ludzi w zespole, którzy gdzieś tam znają React, to powinni znać React Native, nie?
Tak, robiliśmy tak wielokrotnie i w sumie ani razu nie mogę sobie przypomnieć sytuacji, w której ktoś by nie dał rady, nie?
Okej.
Są ludzie, którzy po prostu z góry mówią, że nie mają ochoty robić apek mobilnych, to jakby spoko, ale wszyscy, którzy są tym zainteresowani, którzy mają jakieś doświadczenie w Reakcie, weszli w projekt i ani ze strony klienta, ani ze strony zespołu nie było, że on sobie nie radzi w React Native, to dla niego za trudne, nie?
Dobrze, nie chcą. Okej.
Jakby pracował normalnie.
Co waszym zdaniem kategorycznie nie nadaje się do tego, żeby było stworzone? Czy powiedzmy, że klient przychodzi, chce aplikację w React Native, zgłasza jakieś tam swoje potrzeby, czy czujecie tak intuicyjnie, że jest coś, czego... Czy jest taki moment, czy taka funkcjonalność lub wymaganie, które kategorycznie jakby w waszej głowie mówi, że nie, że to tego się nie da i powinno się to napisać jednak natywnie?
No, miałem kilka takich przypadków.
Płatności?
No chyba że Stripe, to wtedy nie, nie? <laughs>
Nie, płatności to było coś, do czego my musieliśmy bridge'a pisać, bo nie dało się tak bezpośrednio.
Ale przez płatności masz na myśli Google, płatności Google, płatności Apple, czy...
Nie, nie, tam wtedy klient miał jakąś wybraną bibliotekę, tak, do której biblioteka była tylko w natywnym języku napisana i nie było tej nakładki do React Native.
Platformę, nie? No ja miałem dokładnie ten sam przypadek. Też jakiś fringe'owa platforma do płatności, która nie miała React Native'owych komponentów, trzeba było robić samemu. No jakby to jest to, nie? Że jeśli klient konkretnie wymaga jakiejś biblioteki, która jest tylko natywnie dostępna, no to wiadomo.
Okej.
Nie? Ale to znaczy, znowu jakby przechodząc do tego, że jakby React Native wciąż pozwala na wszystkie te same rzeczy, które jakbyśmy robili natywny projekt, na tę apkę, ponieważ te projekty tam są, no to nic nie tracimy, nie? Możemy normalnie te same rzeczy dorzucać, tylko no jakby napisać ten bridging swój, więc to jest dodatkowa rzecz.
Plus myślę, że oddzielną kwestią byłoby, gdyby na przykład klientowi jakoś bardzo mocno zależało na performance'ie aplikacji i dodatkowo na przykład chciałby obsługiwać tylko jedną platformę, Androida czy iOS-a. To wtedy myślę, że można by zasugerować, żeby jednak pójść w kierunku natywnej i tylko jednej platformy.
To znaczy ja myślę, że każdemu klientowi w jakiś sposób zależy na performance'ie, bo jakby tutaj gwiazdkę tylko.
No tak, ale mówimy o na przykład jakiejś grze czy o czymś takim wymagającym graficznie na przykład, nie?
Aha, no to wiadomo. Grę to raczej też ciężko byłoby <laughs> zrobić, nie?
Okej.
Dzisiaj, ale właśnie o tym performance też chciałem coś powiedzieć takiego, że jak jest komponent jakiś, czy jakiś moduł, strona, cokolwiek to nazwać, która ma wyrenderować ogromną ilość danych. I co mamy na myśli, wiecie, jakieś tam dziesiątki tysięcy w jakiejś nie wiem, czy listach, czy raczej takich scrollowanych w dwie strony, no to wtedy na przykład mi się rzeczywiście pojawiły te problemy z performancem, które bardzo ciężko było rozwiązać. Natywnie i w iOSie, i w Androidzie są dostępne jakieś komponenty tego typu, one nie występują w React Native, więc wtedy, ale to jakby słychać, że to są takie dosyć specyficzne przypadki, nie? Tylko że na szczęście jakby wciąż można zrobić te natywne i wciąż można z tego korzystać.
No właśnie chciałem mówić, że jakby fajną opcją jest to, że w zasadzie nawet zlecając komuś lub mając w zespole osoby natywne, no nie jest problemem, żeby one pomogły i dopisały bridge'a, nie? Do pewnej funkcjonalności takiej bardzo specyficznej i tyle. No dobra, to brzmi bardzo fajnie. Pytanie, czy z waszej perspektywy zdecydowanie o tym, że wchodzicie jako zespół w React Native, wymaga trochę więcej researchu, czy przed zgodą, czy raczej jest tak, że hura optymizm dotyczący, no bo powiedzieliście trochę o tych bibliotekach, nie? Że jakby blokerem może być pewne wymaganie od klienta jakichś tam bibliotek, zakładam, że te bridge też no, wymagają jakoś tam aktualizacji, wiemy też, jak potrafią się rozjechać. Myślicie, że trzeba poświęcić trochę więcej czasu na starcie na to, żeby zresearchować projekt, zanim w ogóle zespół zacznie go robić, albo padnie decyzja o tym, że robimy to w React Native?
Ja przyznam, że do dzień dzisiejszy już raczej nie. W sensie jest raczej standardowo, no bo tak samo jak przed projektem webowym trzeba chwilę przysiedzieć, znaleźć biblioteki do jakichś tam podstawowych modułów, które są potrzebne w projekcie, tak samo w React Native i właśnie to jest to, że już jest tyle ich napisanych, że rzeczywiście nie masz takiego wielkiego problemu ze znalezieniem.
Czy intuicyjnie czujesz? Mhm.
Częściej się zdarza sytuacja, że to jest jakaś biblioteka, która ma tam, nie wiem, <laughs> 50-100 gwiazdek, nie? I wtedy trzeba rzeczywiście ją trochę tam przejrzeć w trakcie developmentu. Ale żeby jakieś niesamowite przygotowanie przed projektem było dodatkowo, to nie kojarzę.
Mhm.
Nie, nie.
Znaczy ja myślę, że może nie tyle przygotowanie przed, co po prostu można, może warto zacząć od zrobienia takiego małego proof of concept z funkcjonalnością, która jest podejrzana, że może nie zadziałać. Bo mieliśmy jeden taki projekt, który nam się udało zrobić w zasadzie w połowę czasu, który przewidywaliśmy. Wszędzie działało i na jednym urządzeniu okazało się, że nie działa ta jedna konkretna biblioteka. I drugą połowę czasu musieliśmy spędzić na dostosowanie tego i tutaj właśnie też był potrzebny natywny androidowiec, który pomógł napisać bridge, bo wszędzie działało poza jednym systemem.
Mhm.
A jak oceniacie w ogóle wersjonowanie w tej chwili na dzień dzisiejszy? No bo to nadal nie mamy jedynki React Native i ona tam jakby <laughs> cały czas się aktualizuje, mimo że tych lat już parę minęło.
Ja po prostu ignoruję to zero na początku.
<laughs> Okej, a czy biblioteki z waszej perspektywy jakby na dzień dzisiejszy, one nadążają za zmianami, które się tam pojawiają i tak dalej? Czy mieliście taką sytuację kiedykolwiek, że był jakiś bloker wynikający z tego, że trzeba było czekać na jakąś bibliotekę albo, nie wiem, jakiś bridge'a, żeby się zaktualizował do nowej wersji?
W większości nadążają.
Okej.
Rzadko bym powiedział, natrafiałem na sytuację, w której... Ale to były już takie biblioteki, które po prostu były porzucone, co już nie warto by ich używać i najpewniej się pojawiła jakaś alternatywa.
Mhm.
Ale te główne, o których się gdzieś tam myśli, to raczej nadążają.
Czyli żywe community raczej.
Powiedziałbym, że to jest prawie tak samo jak w webie. No w sensie community jest na tyle duże, że przestało to być takim zmartwieniem, nie? Jakby.
Faktycznie wydaje mi się, że ważniejsze od tej jedynki jest to, że to faktycznie żyje i się rozwija cały czas, nie? I reaguje na społeczeństwo.
Okej, super. Nie, no fajnie, bo to też był taki problem tych wszystkich frameworków, które się w międzyczasie pojawiały, że one miały taki pik popularności, a potem jak opadały ludziom chęci, to był problem z bibliotekami zewnętrznymi, które nagle były tam zaniechane i nieaktualizowane przez miesiące czy lata.
Ale to, co super w tym pomaga, to jest to, co duża praca, którą wkłada zespół React Native'a w pomoc w migrowaniu z jednej wersji na następną. Dosłownie z każdej minorowej wersji na każdą kolejną.
Okej.
Można w sumie sobie wygenerować takiego diffa, nie?
Nigdy nam to nie zadziałało. Ani razu.
Ale nie automatycznie. Ja mówię, o tyle pomaga też, że rzeczywiście możesz przejść linia po linii, kopiować stamtąd i zadziała to, nie? Jakby ja to robiłem już kilkanaście <laughs> razy w projekcie, bo staramy się utrzymywać to na każdej wersji. I była to duża praca, bo zazwyczaj taki trzeba przesiedzieć jeden dzień. Ja nie mówię, że to będzie automatycznie, ale mówię, że biblioteką to pomaga, nie? No bo teraz piszesz bibliotekę jakąś wspólną i jakby każdą wersję nie masz czasu aktualizować. Na przykład zaktualizujesz tam, nie wiem, po dwie następne, trzy, no to mieć chociaż coś, co ci powie, co się zmieniło, znacznie pomaga, nie?
Okej. Dobra, to idąc dalej, bo to myślę, że też jest w sumie dosyć ciekawa kwestia, bo bardzo często gdzieś tam ludzie wchodzą na stronę React Native i bardzo szybciutko stamtąd migrują gdzieś tam meandrami internetu do projektu, który się nazywa Expo. Możecie wyjaśnić, czym jest Expo i jak on się wiąże w ogóle z React Native i czy używacie, czy możecie zarekomendować? Czym w ogóle jest Expo?
Expo.
O, może tak.
Zastanawiam się, czy nazwałbym go frameworkiem tutaj w tej sytuacji.
Okej.
Chyba tak. Zestawem narzędzi, które troszeczkę w założeniu ma ułatwić pracę z React Native'em, zmniejszyć gdzieś tam liczbę konfiguracji, którą trzeba samemu wprowadzić. Ale gdzieś tam przyznam, że ja mam dość mieszane uczucia. Sam jestem tak bardzo na krawędzi, czy go używać, czy go nie używać. Ostatnio w projekcie go używaliśmy, ale w wersji bare, no są dwa workflowy, jest managed i bare. Managed to jest, że jakby Expo wszystko praktycznie sam robi, a my tylko piszemy jakiegoś JSON file'a, w którym konfigurujemy, że na przykład nasz bundle ID ma być taki, a nasz splash screen ma być tam w tym pliku i tak dalej. On sam to wszystko generuje, linkuje i podłącza. A jest bare workflow, w którym macie normalnie natywne projekty, ale dodatkowo jest ten Expo tooling gdzieś tam pomaga na przykład w buildach, można korzystać z ich CI/CD. No ja jestem tutaj na krawędzi jakby, bo super zysków nie ma, trochę pracy trzeba włożyć, żeby to utrzymywać, A największą siłą, którą ja znalazłem jakby tam, no to jest właśnie to jest ich CI/CD plus Expo Updates, czyli to są te tak zwane over-the-air updates, gdzie możemy sfiksować jakiegoś buga i nie trzeba przechodzić przez całego stora, żeby to wypchnąć do użytkowników, nie?
Okej.
Tylko można to i to się łatwo.
No jeszcze,
Czy można myśleć o tym jako wrapperze nad React Native?
no właśnie chciałem dojść jeszcze do Expo Go, które też jest,
Tego nie używamy w ogóle.
ale funkcjonuje i działa dosyć super, gdzie w zasadzie nie musisz wysyłać aplikacji na telefon, nie musisz podłączać telefonu kablem, tylko uruchamiając aplikację w konsoli dostajesz QR kod, który skanujesz telefonem i apkę masz na telefonie od razu, więc
<laughs> Tak, tylko że tam dużo rzeczy nie działa, nie? Bardzo szybko się dowiadujesz, że mapy tam nie działają, że jakaś część React Native Firebase'a nie działa, bo musisz używać tylko Firebase JS-a, nie? To są te kłopoty, które powodują, że my tam z góry rezygnujemy z tego. <laughs> Ale wiem, że dużo osób używa, jeśli jesteś w stanie się ograniczyć tylko do.
zwłaszcza na start, nie? To jest super właśnie, jeśli chcesz zacząć przygodę z React Native'em, a nie chcesz się zajmować konfiguracją, nie?
A no to na pewno. Tak, no to możesz 15 minut mieć apkę na telefonie i sobie
No to dokładnie.
Okej.
już klikać, nie?
Spoko. Czyli to wygodne na początek, ale generalnie trzeba wiedzieć, że to nie jest jedyna droga, że można pisać jakby w czystym React Native.
Tak, generalnie jak się pracuje z Expo, to praktycznie jakąkolwiek bibliotekę próbujesz zainstalować, to najpierw wyszukujesz, czy ma odpowiednik dla Expo, nie?
Okej.
Bo ona działa wtedy inaczej.
Kolejna warstwa abstrakcji do zarządzania, nie?
No właśnie, to jest to, nie? Że kolejna warstwa abstrakcji, która rzeczywiście dodaje jakieś skomplikowanie i tam jest.
Mhm.
Więc jeśli ktoś, powiedzmy, już jest doświadczony i rzeczywiście gdzieś tam czuje się na tyle pewnie w tym świecie, to pewnie wybierze gołego React Native'a, nie?
Okej.
Ale jak ktoś startuje od zera i zupełnie nic nie wie, no to to Expo może troszeczkę jakby złagodzić tą stromą,
Okej.
co ja chcę powiedzieć, stromą <laughs> próg wejścia, dokładnie.
Próg wejścia? Tym bardziej, że Expo teraz poszło w kierunku Nexta i wprowadziło ten routing taki na plikach opartych.
Tak, testowałem go fajnie, nawet to działa. Trochę tak jak Next.jsie.
Tak.
A to też powoduje w jakiś sposób, że performance spada, czy jak myślicie?
Znaczy,
Raczej nie.
Czy to na koniec i tak jest po prostu czysty React Native, tylko mamy taki tooling nad nim?
nie, no to jest normalnie React Native, bo to jak sobie gdzieś tam to sobie pomyśleć, czym on tak naprawdę jest natywnie, no to tak jak mamy jakiś tam React Application, no to po prostu jest dodatkowa klasa, która dziedziczy po tym w tej Javie i jeśli chodzi o Androida, i dodatkowo dodaje kilka tam rzeczy, jak od razu obsługuje jakieś powiadomienia, nie wiem, od razu, także on tam dodaje dosłownie, nie wiem, z 50-60 linii kodu, jakbym strzelał.
Mhm. Okej. Mhm.
To samo jest gdzieś tam w iOSie i to jest głównie do tego, żeby na przykład te update'y tam dodać.
I poza tym to już jest normalna apka React Native'owa, nie?
Okej.
Plus jeszcze jak mamy jakieś tam paczki, no to jest dużo chyba tak mocno skierowane na tę raczej część konfiguracyjną, na linkowanie automatyczne, na to właśnie, że jak tam, tak mówiąc, gdzieś tam podepniesz linka do URL czy patha do jakiegoś pliku ze splash screenem, to od razu wygeneruje odpowiednie splash screeny z iconem, app icon to samo, nie?
Mhm. Okej.
Że tam różne rzeczy, to jakby nie trzeba manualnie dużo rzeczy robić, ale raczej kończy się to na etapie tych konfiguracji niż runtime'u.
Mhm.
W runtime w większości to już jest po prostu zwykły React Native, tam nie ma innego zachowania, nie?
Okej. Okej. Czyli nie wrapujemy tego na produkcji. Dobra, to teraz w sumie takie pytanie filozoficzne. Napisaliśmy aplikację. Jak ją dajecie testerom? Jak w ogóle testujecie, jaki macie workflow?
My zaczynamy z reguły od Androida, ponieważ bardzo prosto jest po prostu wysłać klientowi czy testerowi plik APK jakkolwiek, czy przez Slacka, czy w jakikolwiek inny sposób i to działa super szybko, bo nawet w ten sposób można włączyć dodatkowego testera bez żadnych publikacji gdziekolwiek. Więc idziemy w tą stronę. No, kiedy dochodzi do iOS-a, to już wtedy używamy TestFlighta.
A to jest light.
Mhm.
Jeśli chodzi o tę fazę testowania, to troszeczkę no, minimalnie inaczej, czyli gdzieś tam już po CI/CD, jak jest zbudowane tam IPA czy APK, to wykorzystujemy Firebase App Distribution. To jest coś, co jesteście w stanie zainstalować sobie po prostu apkę jakby na swoim telefonie. Każdy tester jest w stanie to zrobić.
Mhm.
Wchodzi w tą apkę i ma listę wszystkich aplikacji, do których został dodany. Czyli wiecie, no jak testuję na przykład dwa projekty na raz, to po prostu są tam dwa.
Trochę jak TestFlight, nie? No też masz
Tak, tylko że no jakby jest i na iOS-a, i Androida, tak, no obu działa, więc tam wchodzi.
A to działa też na iOSie? Okej, super. Czy da się pomijać TestFlight?
Tak, no bo znaczy nawet nie musisz mieć TestFlighta, jak jest, ewentualnie jak wyślesz tam IP, da się przygotować po prostu link do ściągania, który automatycznie gdzieś tam odpali instalację, ale wracając do tego Firebase'a, to jest lista aplikacji, wchodzisz, to masz listę wszystkich wersji, do których zostałeś gdzieś tam zaproszony, zaproszenie przez maila.
Mhm. Mhm.
Możesz ściągnąć daną wersję, możesz zdowngrade'ować do poprzedniej wersji, co pomaga w testowaniu wstecznej kompatybilności i tak dalej, nie?
Mhm.
Czy jakby na przykład backend się zmieni, cofasz sobie wersję do poprzedniej, którą tam jeszcze użytkownicy używają, no to wciąż możesz sprawdzić, czy ten backend gdzieś tam się nie rozwalił, nie? Czy tak samo end-to-end testy można odpalić.
Okej.
I działa to bardzo fajnie, bo jakby usuwa dużo problemów, które pojawiają się z klientami, którzy instalacją tych APK, nie? Bo jakby to po prostu ta apka, no dosłownie klikasz przycisk i instaluje, nie?
Mhm.
To jakby nie musisz, a to tą wersję, a gdzie był link do tamtej, a ja zgubiłem APK, A czy ja mam odpowiednią wersję, bo tam dosłownie wchodzisz i widzisz, ta zainstalowana, nie? <laughs>
Znaczy brzmi to super o tyle, że generalnie jest międzyplatformowe, nie? Bo to jest fajne, że często klienci też testują to na różnych systemach, no bo jeżeli wysyłamy aplikację do klienta, no to oni mają, a wiesz, jeżeli...
Jest, jest. I to dosłownie loguje się swoim kontem Google'a, nie?
Super.
Czyli tak jakby to, do czego jest przyzwyczajony, single sign-on Google'owy.
Mhm. Też brzmi ciekawie, że Apple tego nie blokuje, nie? W żaden sposób, bo ze swoją polityką programu deweloperskiego i no właśnie, nie?
To znaczy, to nie idzie przez App Store'a, nie? To jakby tyle nie mają co blokować, bo to jest tak jakby oni, dostajesz linka od Firebase'a po zaproszeniu, bo otrzymujesz zaproszenia i on tam ściąga się IPA, instaluje się na telefonie i masz dosłownie jakby drugi store, nie?
Że bokiem idzie. Mhm. Mhm.
Taki store typowo do beta dystrybucji twoich, nie?
Okej.
Oczywiście wszystkie pozostałe rzeczy.
Super.
To jest jakby no, polecam, bo to jest bardzo łatwo skonfigurować, bo dosłownie jak macie swoje CI/CD, to zamiast zakończyć, to w takim jakimś hooku po końcu builda trzeba zrobić tam, wypchnąć po prostu na konkretnego URLa do Firebase'a i się pojawia.
To brzmi to bardzo dobrze, no bo jakby... Mhm. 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 Dobra, to brzmi fajnie.
Z e-mailem. <laughs>
Powiedzcie jeszcze na koniec tak z 2-3 tipy dla kogoś, kto siada do projektu, z waszego doświadczenia, no bo zakładam, że z tego, co ja usłyszałem do tej pory, to jakby sam język czy sam framework React, to jakby tam nie ma nic nowego. Natomiast no, ja słyszę, że dużo trzeba mieć doświadczenia albo kogoś w zespole, kto jest doświadczony. Moglibyście sobie wrzucić tak ze 2-3 tipy dla kogoś, kto będzie wchodził, na co powinien zwrócić uwagę?
To dobre pytanie. <laughs> Pierwszy typ będzie leniwy, bo używaj TypeScripta. <laughs>
Okej.
Ja myślę, że mógłby zacząć też na przykład od sprawdzenia, które rzeczy nie będą działać na emulatorach, bo to często tak jest, że można stracić dużo czasu, testując coś na emulatorach, na symulatorach, a potem się okazuje, że to tak naprawdę na fizycznych urządzeniach działa. I jakby tutaj można trochę czasu zmarnować niepotrzebnie. No oczywiście jeśli jest w drugą stronę, no to gorzej, jeśli działa na emulatorze, a na fizycznym urządzeniu nie, no to tego nie ignorujemy. Plus to, co już mówiłem wcześniej, czyli ja bym nadal sugerował to, żeby zaczynać od tych funkcjonalności, które grożą tym, że może coś nie zadziałać, nie? Bo wtedy jest jeszcze duży czas na reakcję, żeby coś z tym zrobić i nie zostawiać tego na koniec.
A ja bym wyciągnął jednego tipa trochę z tego, co ty mówiłeś chyba. Czyli przeczytaj całą dokumentację React Navigation od początku, bo już za wiele razy widziałem, że ktoś trochę założył nawigację taką webową, że i zbyt wprost jest robiona, a React Navigation udostępnia bardzo dużo funkcji, łącznie z modalami, które warto po prostu robić bezpośrednio z ich API i wychodzą znacznie lepiej, niż jakbyśmy sami próbowali jakieś pisać tam dosłownie, to co trochę jak jesteśmy w webie przyzwyczajeni, jak pokazujemy modale, no to tam jakiś po prostu go API wywołujemy, pokazujemy, nie?
Okej. Mhm.
A w native no to jest nawigacja do konkretnej strony, która wygląda jak modal, nie? To jest wciąż normalny page Także takiego tipa, bo po prostu widziałem to już kilka razy w projektach, że ludzie zbyt przekombinowali i wyglądało to gorzej.
Z drawerami na przykład, nie?
No, o, no. Drawer, tak samo.
Który jak nie wiesz, no to no nie jest to takie oczywiste, żeby drawera szukać w nawigacji, nie?
Dokładnie, no.
Komponentu. A
Wiele takich rzeczy, no. Dużo się zrobiło, to jest potężne.
Czyli takie bardziej zwrócenie uwagi na to, żeby nawigować po aplikacji, po interfejsie de facto, nie aplikacji całkowicie inaczej niż jesteśmy przyzwyczajeni i to może być taki problem z przejścia z webu, nie?
Całkowicie, no.
plus myślę, że nawigację w ogóle warto rozrysować sobie całą na początku aplikacji, bo jak zaczynają się te nawigatory gdzieś zagnieżdżać i kolidować ze sobą, to to potem jest bardzo ciężkie do rozplątania na końcu.
Tak. Żeby to tak samo wziąć jako część planowania jakiejś architektury, nie?
Mhm.
No jak najbardziej.
Super. Dzięki Wam za rozmowę. Rozmawialiśmy dzisiaj z Piotrem z Bitnoise i z Patrykiem z Apptension.
Dzięki.
Dzięki.